Zaraz. I mamy jeszcze ikonę gracza od Shelly. No i to mi się podoba. Patrzcie, jak pięknie nam się tutaj wszystko rozwinęło. Nie, nie, ej, czekaj, czekaj. Czekaj, co? To jest możliwe? siedemnaście przedmiotów? Czekaj, czy, czy, czy ja dostałem jakiegoś... Jakiś błąd? Czy to jest jakiś błąd Brawl Starsa? Chyba mam błąd Brawl, Brawl Starsa, widzowie. O co chodzi? Czemu siedemnaście przedmiotów jest pozostałych? <laughs> e, maskotka Wojana? Ty mi to dałaś? Dobra, sprawdzamy, bo to nie wierzę w to. Nie wierzę. piętnaście, czternaście. Omega, mam skina, dobra, mam skina. Ty, kolejna Shelly, dzięki wielkie za kolejną Shelly, ale jakim cudem mam trzynaście jeszcze? Nowy skin! To jest ten skin! A, czekaj, to jest ten skin, co za dziesięć, dwadzieścia chyba tam skrzyń otworzysz, to, to go dostajesz. <gasps> Co to jest? Odznaka jakaś jeszcze nowa. Kolejna odznaka! I kolejna! Aha, to są odznaki do tego Rico, którego odblokowaliśmy. Ale ja myślałem, że to coś się zepsuło, a to tak miało być po prostu. Dobra, mamy ikonę gracza. <laughs> Okej, zobacz, jak to wygląda. Wow! Ile tych rzeczy tutaj jest, ale siedemnaście to wow, ale się zdziwiłem.